Hejka kochani, witam Was w drugim odcinku Daily na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokażę Wam moją rutynę makijażową, czyli jak wygląda mój codzienny makijaż, jakich produktów używam i co dokładnie robię. Wstawiłam na TikToka film z prośbą do Was o zadawanie pytań z okazji rocznicy kanału, tak więc mam tutaj drugi telefon i kilka pytań udało się uzbierać. Są one dosyć ciekawe, tak więc myślę, że sobie posiedzimy trochę i pogadamy w dzisiejszym odcinku, bo dawno też Q&A nie było. Pierwszą i najważniejszą rzeczą jest oczywiście nawilżenie twarzy. Ja do tego stosuję tego kremu z Miya i zawsze praktycznie z rana, jak szykuję się do szkoły czy robię jakieś makijaże, to zawsze go używam. Mam już jego taką resztkę i muszę go tak dosyć mocno wyciskać. Pierwsze pytanie, jakie jest, to skąd moje zainteresowanie do tańca, więc nie pamiętam, jak to dokładnie rocznikowo wyglądało. Wydaje mi się, że miałam wtedy jakoś około tak 7 lat, jak pojechałam na takie pierwsze kolonie z tańca. One były takie zimowe, że wiecie, codziennie się przyjeżdżało i na cały dzień w sumie się zostawało i na koniec był taki pokaz właśnie tańców jakiś. Oprócz tego no, chodziłam też na tańce towarzyskie. Od tego się w sumie moja przygoda z tańcem zaczęła. Chodziłam w mojej podstawówce, przyjeżdżał pan ze szkoły tańca z naszego miasta. Potem zmieniłam trochę styl tańca na taki dance mix i oprócz tańca towarzyskiego już tak trochę poszedł w odstawkę. Tańczyłam no hip-hop, street dance, jazz, no różne po prostu jakby style, bo to właśnie na tym polegał ten dance mix. Nie tańczę już w sumie tak, że nie chodzę do jakiegoś klubu 2 lata chyba będzie, bo przestałam chodzić we wrześniu 2020. A to nie, no to nie 2 lata, to dopiero rok, okej, nieważne, co ja gadam. Więc jest to już dla mnie dosyć spora ilość czasu, aczkolwiek nie sądzę, żebym jakoś zatrzymała się w rozwoju. Myślę, że dalej staram się rozwijać, może to już nie jest aż na tyle częste, ale widać ten postęp i jakoś sama staram się to robić, mimo że brakuje mi czasami tego tańca w grupie, tych turniejów czy rzeczy tego typu. Aczkolwiek moje zainteresowanie do tańca myślę, że nie przestało we mnie gdzieś tam być i zawsze będzie mnie to fascynowało i sprawiało mi to po prostu ogromną przyjemność, bo może to jest takie tkliwe, to jest takie przeniesienie się do całkowicie innego jakby świata i możecie tak naprawdę zrobić wszystko z tym swoim ciałem i zatańczyć do każdej piosenki, muzyki, inną kombinację ruchów, tak więc myślę, że raczej w tym pozostanę i mam nadzieję, że kiedyś też będę mogła na przykład na YouTubie zrobić taki content z tańcem. Na razie nie czuję się na siłach, ale zobaczymy, co się wyklaruje na przestrzeni następnych lat. Czekając, aż mój krem się wchłonie, zrobię sobie brwi. Użyję do tego kredki od Wibo Feather Brow. Z jednej strony mamy szczoteczkę, a z drugiej strony mamy taką bardzo cienką końcóweczkę, którą wypełniam sobie takie pojedyncze włoski, więc ja rozczesę sobie brwi i je uzupełnię przy okazji, odpowiadając na krótkie pytanie, które brzmi, czy lubię sushi.
Odpowiedź brzmi nie. Nie wiem, czy ta odpowiedź Was zadziwia, czy nie. Możecie dać mi znać w komentarzach, czy Wy lubicie jeść sushi. I teraz na moje brwi nałożę sobie taki żel z My Secret o nazwie Wow Brow i to jest najlepszy żel do brwi, jaki ja w życiu miałam. On mi tak trzyma te włoski w ryzach, no po prostu przez cały dzień. Jestem z niego mega zadowolona. Zawsze nadmiar o właśnie szyjkę całego opakowania sobie wyciągam, ponieważ jak za dużo się go nałoży, to potem może tak zasychać i tworzą się takie dziwne grudki, więc ja zawsze wolę zdjąć ten nadmiar i po prostu układam sobie włoski tak, jak chcę. W moim przypadku jest to po prostu zaczesywanie tych brwi do góry, potem pokażę Wam, jak to wygląda z bliska. I ja właśnie w ten sposób te brwi wyczesuję. Teraz użyję sobie różu na mokro i w moim przypadku jest to pomadka. Ja mam taką pomadkę z Max Factora, jest ona w kolorze 745 Burnt Caramel. I ja po prostu biorę i robię sobie takie małe kropeczki mniej więcej od połowy policzka, kierując się w górę. I następnie biorę palca lub beauty blendera, obojętnie, i wklepuję po prostu i rozblendowywuję ten róż. I odpowiedzmy sobie teraz na kolejne pytanie. I kolejne pytanie to jest, na jakich rozszerzeniach jesteś? Ja, jeżeli nie wiecie, jestem w drugiej klasie liceum i jestem już drugi rok na biochemię z angielskim. Czy ja jestem zadowolona z tego profilu? No nie wiem. Ja generalnie to był jedyny profil, który mi najbardziej pasował. Generalnie kocham biologię, chemia nie za bardzo mi pasowało. Nie powiem, że jest łatwo, jest trudno, no ale trzeba jakoś sobie dawać radę w każdym razie. No właśnie, jakby ktoś był zainteresowany, to właśnie na takich profilach jestem. Teraz biorę sobie korektor z Lovely Liquid Camouflage i ja zawsze nakładam go sobie tutaj przy skrzydełkach, ponieważ zawsze mam tutaj jakieś zaczerwienione. Kolejne pytanie brzmi, jakie mam plany na przyszłość? No i ja tutaj za przyszłość biorę takie plany po maturze, myślę bardziej. No i muszę Wam powiedzieć, że tak, no wiadomo, że te plany na przyszłość nie zawsze nam się sprawdzają, bo to życie pokaże, co uda nam się wykonać, a co nie. Natomiast takie na pewno pewniaki, które chciałabym wykonać, to po maturze chciałabym podróżować, chciałabym polecieć do Stanów z moją przyjaciółką, w ogóle z grupą jakby przyjaciół i zwiedzać. Chciałabym zobaczyć bardzo dużo na tym świecie, ponieważ zdaję sobie z tego sprawę, jak wiele pięknych miejsc mamy na tym świecie i chciałabym je zobaczyć naprawdę na żywo. Mały przerywnik, używam teraz pudra Stay Matte z Rimmela, żeby przypudrować te okolice. Na pewno chciałabym pójść na studia.
W jakimś mieście typu Wrocław, Poznań, coś takiego. Na jakie studia jeszcze nie wiem, na pewno coś związanego z biologią. Jeżeli chodzi o przyszłą pracę, też nie mam super jakiegoś pomysłu. Chciałabym kontynuować moją karierę z tańcem. Chciałabym na pewno pracować może w szkole tańca, ponieważ bardzo lubię pracę z dziećmi i chciałabym jakby utrzymywać tego typu rzeczy. No i mam nadzieję, że w planach moich na przyszłość znajdziecie się również Wy i moje nagrywanie na YouTubie, ponieważ sprawia mi to ogromną przyjemność i chciałabym to robić i dokumentować to życie i mieć jakby ten kontakt razem z Wami. Tak więc mam nadzieję, że to również życie pozwoli mi mieć Was w przyszłości. Przechodzimy do różu. Ja mam róż z Avonu, z serii Mark. Nie mam pojęcia, jaki to jest odcień. W każdym razie prezentuje się on w ten sposób. Ma takie lekko błyszczące drobiny. Nakładam go sobie odrobinę na pędzel do różu i poprawiam po śladzie, tak jak nakładałam ten róż w kremie. I przechodzimy do kolejnego pytania, jakim jest, jaki przedmiot sprawia Ci największą trudność? No i to jest pytanie takie, no ja mam sporo <laughs> przedmiotów, które generalnie sprawiają mi trudność. Jednym z takich najbardziej, myślę, najważniejszych jest oczywiście chemia, ponieważ chemia jest przedmiotem, którym ja rozszerzam i jest dla mnie ważna, więc jak mam z niej problemy i jakieś trudności, no to wiadomo, że odbija się to na mnie najbardziej. Natomiast mam również problemy czasami z matematyką, chociaż na razie jest ok i udaje mi się przeżyć bez korków. Mam też, zawsze miałam problemy z fizyką, bo my się po prostu z fizyką nie lubimy. No i czasami trudność sprawia mi biologia, ale to jest taka sprawa, wiecie, przeanalizowania, nie denerwowania się i po prostu spokojnego przejścia przez wszystkie jakby te punkty. Tak więc z biologią jeszcze daję radę, więc myślę, że prawidłową odpowiedzią byłaby tutaj chemia. Użyję teraz bronzera z B Oh My Contour. Bardzo lubię ten bronzer, jest on w takim właśnie chłodnawym odcieniu i nakładam go odrobinę na pędzelek. Ja nie nakładam go dużo, ponieważ też nie mam podkładu, on nie ma jakiejś super przyczepności, więc tak tylko sobie zawsze przejeżdżam. Kolejne pytanie jest, na które bardziej rozwinę się też w innym pytaniu, ale pytanie brzmi, czy bałaś się opinii innych? I odpowiedź brzmi oczywiście, że tak. I ja się dalej boję. Jakby ja zaczęłam nagrywać, jak byłam w nowej szkole, dopiero co przyszłam do liceum, więc albo to była bardzo dobra decyzja, albo bardzo zła decyzja, ale gdzieś tam we mnie brzmiało to takie, że co sobie ludzie pomyślą, chociaż domyślałam się, że raczej prędko nie znajdą mojego kanału, no bo jakby mieli to zrobić. Do tej pory jak poznaję nowych ludzi, raczej nie mówię im od razu, raczej czekam, aż oni się dowiedzą, albo jak wyjdzie z kontekstu, no bo po co miałabym od razu na wstępie mówić. Raczej wolę nie myśleć o tym, że inni mogą to oglądać, bo boję się po prostu ich reakcji, boję się, jak ludzie zareagują, czy to, co robię, im się spodoba. No jest to coś, czego się jednak i tak boję i czym się przejmuję. Nakładam sobie takie małe kropeczki w kącikach mojego oka i robię to jako bazę pod kreski, ponieważ w mojej rutynie ostatnio pojawiły się kreski Robione brązowym cieniem. Raczej jak idę do szkoły, to praktycznie zawsze mam je zrobione i po prostu rozblendowywuję to. I przechodzę teraz do następnego pytania, którym jest, co sądzę o moich fanpage'ach. To jest bardzo fajne pytanie i jakby ja moje fanpage uwielbiam i nigdy się nie spodziewałam, że w tak szybkim czasie będę miała okazję zobaczyć gdzieś na moim Instagramie czy na TikToku jakiegoś fanpage'a i uwierzcie mi, jakby szczęście w momencie, kiedy ja to zobaczyłam, było nie do opisania i ciągle gdzieś powstają nowe i oznaczają mnie pod jakimiś filmami i to jest bardzo miłe i jest mi no, naprawdę niezmiernie miło, że mogę sobie takich rzeczy doświadczyć. I sądzę oczywiście o nich, że są przecudowne i że cieszę się, że ktoś poświęca czas, żeby zrobić jakiegoś edita, czy po prostu wstawić ten post. Tak więc bardzo dziękuję, jeżeli ktokolwiek, kto ma założonego fanpage'a dla mnie, to ogląda. Chwilowo nie będę odpowiadała na żadne pytanie, ponieważ muszę się skupić na robieniu kresek. Używam do tego palety z Wibo Neutral Eyeshadow Palette i pędzelka Sin Skin. On jest właśnie taki ścięty, dosyć cienki i zazwyczaj używam sobie tego cienia do robienia kresek. Nie zawsze one wychodzą symetrycznie, ale zazwyczaj już tak sobie, wiecie, wyrobiłam jakby ten taki ruch. Tak więc po prostu teraz Wam to w miarę pokażę. Powiedzmy, że wyszły. Ja zawsze jak wyjdą delikatnie nierówne, to się tym nie przejmuję, ponieważ zaraz dojdą do tego rzęsy i aż tak to nie będzie widoczne, więc przechodzimy teraz do następnego kroku, którym będzie rozświetlenie moich kącików. Tylko nie mogę znaleźć pędzelka, którym to rozświetlenie... O, znalazłam. Nakładam. Pędzelek jest podobny do tych, których robiłam kreski, jest on już trochę taki rozdziamgany. I do tego używam jeszcze z Wibo, trochę umazane, taki rozświetlacz, to jest Selfie Loose Shimmer Gold, bardziej to jest taki właśnie brokat, on jest bardzo sypki i po prostu biorę sobie zawsze odrobinkę na ten pędzelek i nakładam w samym kąciku. Rozświetlacz, którego używam, jest to rozświetlacz z Wibo Flawless Goodness i ja zazwyczaj używam go właśnie na kości policzkowej, już mam nałożone, jak możecie zobaczyć. I teraz jeszcze Wam pokażę, jak nakładam na nos i przy okazji odpowiem na kolejne pytanie. I pytanie brzmi, czy uważam się za osobę pozytywną? I nie wiem, jak to pytanie do końca odebrać i powiem tak, jestem osobą, która na pewno stara się myśleć pozytywnie i widzieć plusy każdej sytuacji. Zazwyczaj jak jestem gdzieś na zewnątrz ze znajomymi, to jestem taką Jestem taką osobą, która po prostu, wiecie, raczej się cieszy i jest pozytywnie nastawiona, ale wiadomo, że każdemu zdarzają się dołki, każdy zaczyna myśleć pesymistycznie, nikt nie jest cały czas pozytywny, każdy ma jakieś swoje wątpliwości. Więc podsumowując, czy uważam się za osobę pozytywną? Myślę, że tak. Staram się jakby tą pozytywność przekazywać innym, ale no tak jak mówiłam, wiadomo, że zdarzają się jakieś gorsze dni. I ostatni krok to jest oczywiście tusz do rzęs. Ja mam dwa te same tusze, to jest Eveline Cosmetics Volumix Fiberlast i tak on się prezentuje. Mam jeden, który jest świeższy, który nakładam i tutaj mam taki bardziej zaschnięty, który mi układam i rozczesuję nadmiar, wyczesuję nadmiar tuszu. I przechodzimy do ostatniego pytania na ten filmik i jest to, jak reagują Twoi znajomi i rodzice na to, że nagrywasz na YouTubie? I druga część pytania. I ogólnie jak czujesz się z tym, że podeszła do Ciebie osoba po zdjęciu? Tak więc w sumie mamy ostatnie dwa pytania. Więc odnosząc się do pierwszej części, jak reagują moi znajomi i rodzice, to reagują bardzo dobrze. I moi znajomi, i moi rodzice, i też inni członkowie mojej rodziny oglądają mnie na YouTubie, z czym czasami czuję się dziwnie, bo nie dochodzi to do mnie trochę, że nagrywam i do nich czasami też, że wiecie, możecie sobie po prostu wejść na YouTube'a i mnie pooglądać. Jakby dla moich znajomych to też czasami jest taki, wiecie, takie co się dzieje, ale jestem im bardzo, bardzo wdzięczna za wsparcie i każdy z nich z osobna mnie bardzo wspiera i cieszę się z moich małych i większych sukcesów. I ja też bardzo się liczę z ich opinią, jeżeli mają jakieś uwagi, jeżeli mają jakieś pomysły, co mogłabym poprawić albo co mogłabym nagrać, to zawsze biorę to pod uwagę, ponieważ no, ich opinia jest dla mnie ważna i oni też są bardzo mimo wszystko obiektywni i jakby nie boją się mi powiedzieć pewnych rzeczy, tak więc jestem bardzo wdzięczna za ich wsparcie, to samo za wsparcie moich rodziców, bo wiem, że nawet moja mama to pewnie teraz ogląda, więc pozdrawiam Cię, mamusiu. No i jakby wiecie, zawsze jest też dla mnie ważne, oni mi zawsze powiedzą, czy ten filmik nie jest za nudny, co bym mogła poprawić, wyciąć i tak dalej, tak więc no naprawdę jestem im bardzo wdzięczna, bo ja czasami pewnych rzeczy po prostu nie zauważam, montując ten filmik, tak więc przydaje mi się dodatkowa jakaś para oczu. I kolejna część pytania jest, jak się czuję z tym, że podeszła do mnie osoba po zdjęcie. No to muszę Wam przyznać, że ja się po prostu tego nie spodziewałam. Ja nie sądziłam, że kiedyś to się w ogóle mi przytrafi i nie sądziłam też, że tak szybko, no bo wtedy nawet rok nie nagrywałam. I byłam bardzo wdzięczna. To była jedna naprawdę z najlepszych chwil w moim życiu. Poczułam się wtedy naprawdę świetnie, tak więc jeszcze bardzo dziękuję Ci, Otylia, że dałaś mi tą okazję do przeżycia po prostu czegoś takiego, że się nie bałaś i że zdecydowałaś się jednak podejść.
Ostatnią rzeczą, jaką zrobię, będą usta. Ja zazwyczaj ust nie robię na co dzień, ale dzisiaj zrobię, bo mam taką ochotę. Użyję sobie pomadki z Avona, tak ona się prezentuje, ona jest w takim właśnie dziwnym, matowym odcieniu. Czemu całą ją wysunęłam? Nałożę ją sobie teraz na całe usta. I teraz biorę cieplejszy odcień i maluję od środka. I wszystko ze sobą blenduję i jeszcze jakieś takie małe mankamenty czyszczę. Tak więc tak prezentuje się skończony makijaż. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, dzwoneczka, żeby być ze wszystkimi filmami na bieżąco. I oczywiście o łapce w górę, a my widzimy się już jutro, bo mamy daily. Tak więc pa pa.